Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Dzisiejsze podsumowanie będzie krótsze, bo dosyć późno się zaczyna. Za niecałe pół godziny będziemy mieli szkolenie na temat sytuacji na wszystkich najważniejszych rynkach, więc pokrótce. Jesteśmy po sporych wzrostach z dołka, które mieliśmy w czwartek. Dzisiaj w nocy mieliśmy szczyt na poziomie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. Myślę, że w krótkim terminie czeka nas co najmniej cofnięcie po tych dosyć silnych wzrostach. Cofnięcie mogłoby znieść co najmniej pięćdziesiąt procent całego ruchu wzrostowego. Potem może się rozpocząć odbicie. No i tutaj tak, mamy możliwość, mamy dwie, dwa możliwe scenariusze. Pierwszy to jest taki, że cofnięcie będzie tylko korekcyjne, potem rynek rozpocznie wzrosty. W pewnym momencie, gdy te wzrosty się rozpoczną, powinniśmy już mniej więcej wiedzieć, że rynek będzie starał się przebić tutaj ten lokalny szczyt i być może wtedy otworzy się droga pod ostatnie tutaj opory w rejonie tysiąc dziewięćset trzydzieści, tysiąc dziewięćset czterdzieści i dopiero po nieudanej próbie przełamania tutaj tych oporów rynek zacząłby spadać. Druga możliwość to jest taka, że jednak rynek będzie słabszy, że będzie schodził na znacznie niższe poziomy. E, powiedzmy odbicie, jeżeli się pojawi, będzie niewielkie, będzie to wyglądało tylko na korektę e, w trendzie spadkowym i potem można byłoby jeszcze oczekiwać na powrót na ten styczniowy dołek i być może dopiero potem przyjdzie powrót na poziom tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy, taka duża korekta płaska i potem spadki. Trochę inna sytuacja wygląda na kontraktach na indeks DAX, gdyż tutaj rynek jest słabszy. Poza tym, jeśli popatrzymy sobie na wykres w dłuższej perspektywie, przejdźmy na świecę czterogodzinne. Bardzo ważny długoterminowy opór mamy na poziomie dziewięć tysięcy trzysta. To jest styczniowy dołek. Widzimy, że styczniowy dołek został poważnie przekroczony i jeżeli by się okazało, że ten styczniowy dołek miałby zostać na trwale przebity, no to wtedy powinniśmy rozpocząć poważniejsze odreagowanie spadków z tego szczytu. No wydaje mi się, że w obecnej sytuacji raczej się na to nie powinno zanosić. Więc spodziewam się tego, że jeżeli by doszło do, w Stanach Zjednoczonych do wzrostów, to tutaj e, sporadycznie przekroczymy tutaj ten, ten opór i potem dojdzie do przesilenia i potem rynek zacznie schodzić w dół. No i warto też prześledzić, co się działo na DAXie i na S and P pięćset na wspólnym wykresie wtedy, kiedy DAX najpierw był mocniejszy od S and P pięćset, a potem był słabszy i potem żeśmy mieli te silne spadki. Polski rynek od wielu, wielu sesji jest mocniejszy od rynku amerykańskiego. Być może to wynika z tego, że część inwestorów uznała, że po tak dużej przecenie czeka nas po prostu poważniejsze odbicie i nieważna jest sytuacja w Stanach, ale myślę, że gdybyśmy wrócili na styczniowy dołek na S and P pięćset, to możemy wrócić tutaj na tysiąc siedemset trzydzieści i po przełamaniu tego wsparcia dopiero otwiera się droga na styczniowe minimum. Także te wcześniejsze swoje pesymistyczne prognozy musiałem tutaj utemperować.
I prawdopodobnie potem po nieudanej próbie przełamania tutaj styczniowego dołka rozpocznie się poważniejsze odbicie wtedy, kiedy również będziemy mieli poważniejsze odbicie na giełdach w Stanach Zjednoczonych. Przejdziemy teraz do sytuacji na głównych walutach. Euro-dolar. Na wykresie euro-dolara z czwartkowego szczytu na poziomie jeden trzynaście siedemdziesiąt pięć mamy spore spadki. Wczorajszy dołek. E, tutaj mieliśmy na poziomie około jeden jedenaście z hakiem. Potem doszło do odbicia po godzinie szesnastej. Dzisiaj wyglądało na to, że będziemy mieli to odbicie kontynuowane, ale widzimy, że jednak rynek nie może jakoś wystartować. No i teraz trudno oczywiście uznać tutaj to odbicie jako korektę spadków z tego szczytu. E, możliwe, że w krótkim terminie rynek będzie próbował tutaj zejść jeszcze poniżej wczorajszego dołka. Próba przełamania na trwałe tego dołka nie powinna się w mojej ocenie udać i w efekcie może być ruch w górę. Tutaj e, mielibyśmy wtedy falę B, która mogłaby znieść pięćdziesiąt procent całego ruchu spadkowego z tego szczytu z czwartku i potem jeszcze powinniśmy zobaczyć jedną falę spadkową, także generalnie cała ta struktura spadkowa z czwartkowego szczytu powinna być korekcyjna i w dłuższej perspektywie czeka nas jeszcze powrót na ostatni szczyt. Odbicie w postaci fali B mogłoby potrwać około dwóch sesji. Kolejna fala spadków mogłaby potrwać jeszcze gdzieś około trzech sesji i dopiero potem czekałoby nas przesilenie i tutaj ruch do góry. Na wykresie dolara do złotego mamy ruch do góry. Korygujemy spadki z tego szczytu. trzydzieści osiem procent prawdopodobnie możemy tutaj osiągnąć w takiej trochę dłuższej perspektywie. Potem możemy mieć ruch w dół, możemy wrócić na wsparcie na trzy osiemdziesiąt sześć i potem prawdopodobnie jeszcze jakiś kolejny ruch w górę i jeszcze w dłuższej, wielotygodniowej perspektywie czekałbym na jeden ruch w dół, generalnie w takt tego, co się będzie działo na wykresie euro-dolara. Teraz przechodzimy do sytuacji na wykresie złota. Na wykresie złota mieliśmy spore spadki z tutaj z tego czwartkowego szczytu, poziom około tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy. Ten poziom to jest poziom około tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Rozpoczyna się odbicie dzisiaj. To odbicie w mojej ocenie powinno być korekcyjne. Tak jak wcześniej przekroczyliśmy tylko na krótko poziom silnego oporu tysiąc dwieście dwadzieścia pięć, tak teraz również w trakcie tego odbicia tego oporu na tysiąc dwieście dwadzieścia pięć nie powinniśmy przebijać. Wielu inwestorów widzi ewidentnie, że tutaj była pułapka zastawiona na stronę popytową, więc potem jeszcze możliwy byłby kolejny ruch w dół, czyli generalnie spodziewam się tutaj tego, że minimum dla tej korekty to powinna być fala A, odbicie fala B, potem cofnięcie fala C i dopiero potem rynek złota byłby gotowy do kolejnego ruchu w górę. Podobna sytuacja na wykresie cen srebra. Zobaczmy jeszcze na sytuację na wykresie cen ropy. Tutaj, dobrze, mamy tutaj ropę. A jeśli chodzi o euro-dolara, to może jeszcze tutaj popatrzmy na tą sytuację na wykresie cen kukurydzy. kukurydzy. Przejdźmy na wykres w układzie świec czterogodzinnych. Mieliśmy tutaj spadki, potem konsolidację i jeszcze próbę wybicia w dół. Ta próba wybicia w dół skończyła się niepowodzeniem, rynek poszedł w górę, więc dopiero teraz możemy mówić o tym, że pojawiła się tutaj jakaś lokalna korekta, aczkolwiek trochę za mocno tutaj spada kurs kukurydzy. Wygląda na to, że zarówno zejście w dół, jak i wyjście w górę to są pułapki i generalnie jesteśmy w konsolidacji tutaj na kukurydzy. Dobrze, w takim razie przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. I teraz na wykresie cen ropy mamy bardzo ciekawą sytuację, mianowicie tak. Po nieudanej próbie przełamania na trwałe styczniowego dołka, w czwartek doszło do odbicia, przebiliśmy opór na poziomie dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć i potem jeszcze, co jest bardzo ważne, przebiliśmy bardzo ważny kluczowy opór na poziomie dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt, co znaczy, że z tego szczytu pojawiła się tylko spadkowa trójka i teraz, licząc od tego czwartkowego dołka, powinniśmy zobaczyć też wzrostową strukturę. Fala A zakończona dzisiaj na poziomie prawie trzydzieści jeden. Teraz mamy cofnięcie. Pisałem o tym, że rynek może cofnąć się poniżej poziomu dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt w tym komentarzu już dzisiaj w ciągu dnia. I to powinna być pułapka. Teraz powrót powyżej poziomu dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt powinien skutkować tym, że wracamy na ostatni szczyt w rejonie trzydzieści przecinek dziewięć i po przebiciu tego szczytu otwiera nam się droga na opór na trzydzieści dwa pięćdziesiąt i potem jeszcze na trzydzieści cztery. Powinniśmy zobaczyć tutaj generalnie taką dużą wzrostową trójkę tworzącą falę C i potem czeka nas przesilenie i dalsze spadki i zobaczymy, czy to rozwinie się w taką dużą korektę. Tutaj w trakcie dzisiejszego szkolenia o osiemnastej będę mówić o tym, że może nam się pojawić tutaj taki duży trójkąt. Trójkąty oznaczamy literami A, B, C, D, E. Czyli gdybym miał się utworzyć trójkąt, to mielibyśmy jeszcze tutaj jedną trójkę i potem jeszcze jedną trójkę. Dopiero tutaj fala E kończyłaby cały ten kilkutygodniowy okres korekty i potem jeszcze czekałaby nas kolejna fala spadkowa. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na godzinę osiemnastą na szkolenie odnośnie omówienia sytuacji na najważniejszych instrumentach, w jaki sposób wykorzystać to w tradingu krótkoterminowym i średnioterminowym, jeżeli znajdziemy takie instrumenty. Do usłyszenia.